Są wydarzenia, które naznaczają historię ludzkości, ale są też znaki, których nie można ignorować, gdy się pojawią. Dzisiaj przekazuję Wam przesłanie o kluczowym znaczeniu, które jest ostrzeżeniem i nadzieją dla nas wszystkich. Ponieważ nadchodzi czas, w którym objawienie objawione wizjonerom z Medjugorja wkrótce się wypełni. Proszę, zostań ze mną do końca tego filmu, ponieważ to, co dziś odkryjesz, zmieni sposób, w jaki postrzegasz świat. Pierwsza tajemnica Medjugorja, która zostanie ujawniona światu w 2024 roku, jest wydarzeniem bez precedensu, znakiem z nieba, którego nie można zignorować. A kiedy to nastąpi, każdy człowiek będzie musiał podjąć decyzję, pozostać ślepym na prawdę czy otworzyć swe serce na nawrócenie. Wyobraź sobie, że jesteś w Medjugorju, małym miasteczku położonym wśród wzgórz Bośni i Hercegowiny. Proste miejsce, które od 1981 roku stało się ośrodkiem niezwykłego objawienia boskiego. Najświętsza Maryja Panna, nazywana Królową Pokoju, ukazała się sześciu wizjonerom, przynosząc orędzia pokoju, miłości i nawrócenia. Ale to nie wszystko. Powierzył im 10 tajemnic dotyczących losów świata i ludzkości. Wśród tych wizjonerów znajduje się Mirjana Dragićević-Soldo, ta wybrana do ujawnienia światu pierwszego sekretu, gdy nadejdzie odpowiedni czas. I ten moment nadszedł. Pierwszy sekret, znak, który każdy zobaczy. O tych tajemniczych tajemnicach mówi się od dziesięcioleci, ale na pewno wiemy, że pierwsze z nich będzie wydarzeniem widocznym dla wszystkich, znakiem, który pojawi się na niebie nad Medjugorjem. Nie będzie to zjawisko naturalne ani coś, co nauka potrafi wyjaśnić. To będzie znak boski. Znak, że czas miłosierdzia dobiega końca i ludzkość musi przygotować się na oczyszczenie. Mirjana zawsze mówiła, że wydarzenie to będzie ostrzeżeniem, ostatecznym wezwaniem do nawrócenia, zanim zaczną się poważniejsze wydarzenia. Jeśli przyjrzymy się temu, co dzieje się dziś na świecie, nie sposób nie zauważyć znaków wojen, konfliktów, klęsk żywiołowych, coraz głębszych podziałów między ludźmi. Konflikt między Rosją a Ukrainą, który wstrząsnął światem w ostatnich latach, nie jest tylko wydarzeniem politycznym. To znak ostrzegawczy. Matka Boża zawsze mówiła, że pokój jest kruchy i że bez modlitwy i pokuty świat będzie musiał stawić czoła coraz większemu cierpieniu. Dlatego pierwszy sekret jest tak ważny. Kiedy na niebie pojawi się znak, nie będzie już żadnych wymówek. Nadchodzi czas wyboru. Jak przygotować się duchowo? W obliczu tak potężnego przesłania możemy poczuć strach. Ale strach nie pochodzi od Boga. Bóg wzywa nas do nawrócenia, a Maryja Dziewica wskazała nam drogę. Jak możemy przygotować się na to, co nadejdzie?
Modlitwa. Różaniec jest najpotężniejszą bronią przeciwko złu. Codzienna modlitwa nie jest już opcją, lecz koniecznością. Spowiedź. Matka Boża prosiła nas, abyśmy spowiadali się często, przynajmniej raz w miesiącu, aby zachować czystość naszych serc. Eucharystia. Przyjmowanie Jezusa w Eucharystii jest źródłem naszej duchowej siły. Nawrócenie serca. Musimy porzucić grzech i żyć według Ewangelii. Sama wiara nie wystarczy, trzeba ją jeszcze przeżyć. Kto z Was już podąża tą drogą? Napisz amen w komentarzach, jeśli jesteś gotowy odpowiedzieć na wezwanie Matki Bożej. Kiedy znak ten pojawi się na niebie, będzie to widoczny przejaw Bożej miłości i sprawiedliwości. Będzie to moment łaski, ale i wielkiej odpowiedzialności. Ponieważ nikt nie może powiedzieć, że nie wie, nikt nie może zignorować apeli Matki Boskiej. Od dziesięcioleci objawienia w Medjugorje wzywają świat do nawrócenia, modlitwy i pokuty. Wielu słuchało, ale wielu innych drwiło, zaprzeczało lub po prostu ignorowało te wiadomości. Kiedy jednak wypełni się pierwszy sekret i ukaże się boski znak, nie będzie już żadnych wymówek. Bóg da ludzkości ostatnią szansę dokonania wyboru między światłem a ciemnością, między nawróceniem a obojętnością, między zbawieniem a zatraceniem. Wyobraź sobie noc taką jak każda inna, z czystym niebem pełnym gwiazd. Nagle nad Medjugorjem zaczyna rozbłysnąć światło. Światło, którego nigdy wcześniej nie widziano, które nie jest gwiazdą, satelitą ani znanym zjawiskiem atmosferycznym. To światło świeci nieustannie, nie gaśnie, nie porusza się, nie znika. Ludzie zbierają się, żeby oglądać, donoszą media, władze domagają się wyjaśnień. Ale żadne naukowe wyjaśnienie nie wystarczy. Będzie to znak boski, powszechne wezwanie do nawrócenia. Sceptycy będą próbowali minimalizować i szukać alternatywnych hipotez. Jednakże każdy, kto usłyszał orędzie Maryi Dziewicy, natychmiast zrozumie, czas miłosierdzia dobiega końca i rozpoczyna się decydujący etap w dziejach ludzkości. W tym momencie ci, którzy nadal mają wątpliwości, będą musieli podjąć decyzję. Przyjmij przesłanie Dziewicy i zmień swoje życie albo zignoruj je i żyj dalej, jakby nic się nie stało. Jednak ci, którzy zamkną oczy i serca, nie będą mogli powiedzieć, że nie zostali ostrzeżeni. Znak ten będzie ostatnią szansą, ostatnią możliwością przeanalizowania swoich uczynków, pokuty, porzucenia grzechu i powrotu do Boga. Jest to dar miłosierdzia, zanim objawi się Boża sprawiedliwość. Ci, którzy przyjmą ten znak z wiarą i pokorą, znajdą siłę, aby przezwyciężyć przyszłe próby i przeciwstawić się złu. Ci, którzy to zignorują, pozostaną bezbronni w obliczu wydarzeń, które nadejdą.
Nie możemy czekać na objawienie się znaku, zanim się nawrócimy. Czas zmienić swoje życie. Matka Boża już nas ostrzegała, modlitwa, post, spowiedź i Eucharystia są bronią, która pomoże nam przezwyciężyć nadejście prób. Nie możemy pozostać biernymi widzami. Musimy aktywnie odpowiedzieć na to wezwanie, przygotowując nasze serca i dusze, bo gdy nadejdzie sygnał, będzie za późno na wątpliwości. Czas łaski, ale i próby. Wiele osób zadaje sobie pytanie, co się stanie po ujawnieniu pierwszego sekretu? To pytanie dręczy wiernych i ekspertów zajmujących się objawieniami w Medjugorju. Odpowiedź jest jasna i jednoznaczna: jeśli świat się nie nawróci, wydarzą się inne, jeszcze poważniejsze wydarzenia. Czas, w którym żyjemy, jest ogromnym darem miłosierdzia. Bóg, w swojej nieskończonej dobroci, daje ludzkości okres, w którym możliwe jest dokonanie zmiany, pokuta i powrót do Niego. Jest to czas, w którym możemy otrzymać niezwykłe łaski, wzmocnić naszą wiarę i przygotować się duchowo na to, co ma nadejść. Jednak ten czas nie będzie trwał wiecznie. Po miłosierdziu przychodzi sprawiedliwość. Bóg jest miłością, ale jest też sprawiedliwy. Jeśli świat w dalszym ciągu będzie odrzucał Jego wezwania, jeśli ludzie będą trwać w obojętności i grzechu, wówczas konieczna będzie silniejsza interwencja, aby obudzić sumienia. Po widzialnym znaku, jeśli ludzkość nie odpowie na wezwanie Maryi Dziewicy, spełnią się inne tajemnice, które sprowadzą wielkie udręki na cały świat. Wiele osób myśli, że zawsze będzie czas i że będą mogli dokonać konwersji później, gdy wszystko będzie bardziej jasne. Ale to niebezpieczne złudzenie. Nie musimy czekać, aż na niebie pojawi się znak, który odmieni nasze życie. Musimy przygotować się teraz. Jak możemy to zrobić? Matka Boża dała nam dokładne instrukcje. Nieustanna modlitwa, różaniec musi stać się naszą codzienną bronią. Modlitwa z wiarą i oddaniem może zmienić bieg wydarzeń. Post i ofiary, składanie małych ofiar pomaga oczyścić duszę i wzmocnić wolę, by oprzeć się grzechowi. Częsta spowiedź, nie możemy pozwolić sobie na życie z sercem obciążonym grzechem. Spowiedź comiesięczna jest konieczna. Udział w Eucharystii, spotkanie z Jezusem w Eucharystii jest źródłem naszej siły duchowej. Miłość i miłosierdzie wobec innych, życie Ewangelią oznacza pomaganie potrzebującym, przebaczanie tym, którzy nas skrzywdzili i szerzenie pokoju.
Oto filary, które pomogą nam przezwyciężyć ten czas próby. Nadejdą trudne czasy, ale ci, których serca są zakorzenione w wierze, nie będą mieli się czego obawiać. Bóg nigdy nas nie opuści. Maryja Panna jest z nami, prowadzi nas, chroni i daje nam siłę, abyśmy stawili czoła wszelkim trudnościom. Ale to od nas zależy, czy odpowiemy na Jego wezwanie. To od nas zależy, po której stronie chcemy stanąć. Módlmy się razem. Zatrzymajmy się na chwilę i zjednoczmy nasze głosy w modlitwie. O Maryjo Dziewico, Królowo Pokoju, wstawiaj się za nami u swego Syna. Pomóż nam żyć w wierze, nadziei i miłości. Otwórz nasze serca na nawrócenie i daj nam siłę, abyśmy podążali drogą, którą nam wskazałeś. Kiedy pojawi się znak, uznajmy go za dar od Boga i odpowiedzmy na niego miłością i skruchą. Chroń nas przed sidłami zła i prowadź ku wiecznemu zbawieniu. Amen. Jeśli odmówiłeś tę modlitwę z głębi serca, napisz amen w komentarzu i dołącz do tej wielkiej rodziny wiary. Moi przyjaciele, nie jesteśmy sami. Maryja Dziewica nas prowadzi, ale musimy jej słuchać i odpowiedzieć na jej wezwanie. Ona przemawia do nas przez swoje przesłania, daje nam rady, ostrzega przed niebezpieczeństwami, ale przede wszystkim pokazuje nam drogę do zbawienia. Nie możemy pozostać obojętni. Świat musi poznać prawdę. Dlatego zachęcam Cię do zasubskrybowania kanału, włączenia powiadomień i udostępnienia tej wiadomości jak największej liczbie osób. Każda dusza, która zbliża się do Boga, jest zwycięstwem dobra nad złem. Jeśli jesteś gotowy odpowiedzieć na wezwanie Matki Bożej, zostaw odpowiedź tak w komentarzach. Rozpowszechniajmy to przesłanie, aby jak najwięcej ludzi mogło się przygotować i przyjąć światło nawrócenia. Niech Bóg Cię błogosławi i niech Najświętsza Maryja Panna Cię chroni.